W miniony weekend odbyły się w Kruszwicy Mistrzostwa Polski Młodzików i Enea Młodzieżowe Mistrzostwa Polski. Zmienna pogoda we większości nie utrudniała przebiegu zawodów. Wioślarze poznańskich klubów zaprezentowali się bardzo dobrze i nie ma w tym nic nieoczekiwanego, ponieważ na jeziorze Gopło ścigali się medaliści zakończonych niedawno w Plowdiw Młodzieżowych Mistrzostw Świata. Przypomnijmy, polscy wioślarze zdobyli tam 4 medale, z czego 3 wywalczyli właśnie zawodnicy z Poznania.
Dwa złote i dwa srebrne. To jest historyczny występ młodzieżowej reprezentacji na Mistrzostwach Świata. My do tej pory zdobyliśmy chyba w 2007 czy tam czy 2008 też 4 medale, ale to był medal srebrny i 3 brązowe. A teraz cieszyliśmy się dwa razy z Mazurka Dąbrowskiego.
Młodzieżowe Mistrzostwa Świata od Mistrzostw Polski dzieliło zaledwie kilka dni. Czasu, aby przygotować się na najważniejszą dla nich imprezę w kraju, nie było za dużo.
To było zaledwie parę dni i tak naprawdę nie było tego czasu, żeby odpocząć, bo trzeba było się znowu przygotowywać na te regaty. No i kolejne zgrupowanie przed nami, więc tak naprawdę tego odpoczynku jest naprawdę bardzo mało.
Nie przeszkodziło to zawodniczkom z Poznani w zdobyciu 3 złotych medali. W dwójce podwójnej, w dwójce bez sterniczki oraz w osadzie czwórki podwójnej.
Na treningach różnie bywało, starałyśmy się, żeby jakkolwiek utrzymać się na wodzie, ale muszę pochwalić tutaj Jessikę, bo mimo wszystko gdzieś się nie bała, usiadła ze mną, gdzie to nie jest jej konkurencja i naprawdę ciężko odnaleźć się na tym długim wiośle, tym bardziej, że ona jest wagą lekką, a uważam, że poradziła sobie świetnie. No i co pokazałyśmy, że dobrze, właśnie chodzi o to, że dobrze się bawić, to jest płynąć ostatnią 500 i prowadzić ze sobą dialog.
Swoją dyspozycję potwierdził też Jakub Woźniak z KW04, srebrny medalista Mistrzostw Świata, zdobył na Mistrzostwach Polski również srebrny medal.
Wyszedłem od startu dosyć mocno wraz z Piotrem i tak starałem się trzymać te drugie miejsce. Tutaj po wczorajszym półfinale kolega z Wrocławia dosyć mocno otworzył, ja nie zdążyłem się zabrać z nim i skończyłem na drugiej pozycji, więc trochę nauczony wczorajszym biegiem, no musiałem wyjść po prostu od tego startu, żeby nie zostać z tyłu i tylko to ciągnąłem do końca.
Do Kruszwicy przyjechało w sumie prawie 500 zawodników. Do takiej frekwencji przyczynił się znaczny udział najmłodszych, wioślarzy i wioślarek z grupy młodzików. Jest to przede wszystkim efektem zmiany formy zawodów, na których po raz pierwszy w historii dopuszczono młodych ludzi w wieku lat 11.
Kilkoma względami to było podyktowane. Raz, żeby zwiększyć to oddziaływanie społeczne, a drugie, żeby mieć jeszcze wpływ na rozwój biologiczny młodych ludzi, bo wiadomo, jaka jest dzisiaj sytuacja na tak zwanym rynku, jest niestety hipokinezja postępująca. No i tym sposobem mamy dzisiaj bardzo dużą grupę młodych ludzi i program, który to wspomaga, czyli Młode Polskie Wiosła. Program ministerialny powoduje, że coraz większa liczba młodych ludzi zaczyna się uprawiać wioślarstwo.
Uczą się wiosłować, uczą się No, takiej rywalizacji, no jeszcze nie takiej bardzo, bardzo prawdziwej, bo ta bardzo, bardzo prawdziwa będzie później, ale już ze sobą rywalizują. Wszyscy trenują na tych samych łodziach, na czwórkach podwójnych.
I jeszcze w tym sezonie młodzicy dostaną szansę na rywalizację podczas międzywojewódzkich Mistrzostw Młodzików na torze Malta w Poznaniu. Najbliższe zmagania dla kadry młodzieżowej to Mistrzostwa Europy w Niemczech.